Czuję się mocny w kalamburach, więc dzisiaj szanse na wygraną to około szesnastu procent.
Siema, z tej strony Mandzio, jedna druga mniej więcej. Na mniej więcej staramy się odwrócić to, co dobrego W K robi dla reszty Polski.
Pączek, ja chcę po prostu wygrać.
Cześć, jestem Kasia i czekam, aż W K zrobi dywizję dla niepełnosprawnych, żeby pójść na ławę.
Ciężko to przebić. <laughs> Michał Sakowski, nie mam nic błyskotliwego, zaczynajmy.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Deja i dzisiaj będę wyjątkowo wkurwiający, a przy okazji poprowadzę to uniwersum. Nie wiem, czy czytaliście brief, czy wszyscy przeczytali.
Brawo!
Dobra, czyli wszystko, wszystko gra na szczęście, więc to będzie po prostu niespodzianka. Pierwsze miejsce zdecyduje, komu dzik przeznaczy dziesięć tysięcy, drugie trzy tysiące, trzecie dwa tysiące, a ósme miejsce przeznaczy tysiąc złotych na wybrany cel charytatywny.
Czyli warto przegrać, wiecie, o co chodzi, motywują nas do przegranej.